Zaczynasz. Nie, ty zaczynasz. Czemu ja? Bo lubię placki. O Boże. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony Krytyczna Krytyka. I to jest zapowiedź nowej serii na tym kanale. I ogólnie zmian dotyczących na tym kanale. Na tym kanale teraz będą się pojawiały L P S-y i ogólnie. A jeśli chodzi o nową serię, to ona zacznie się, kiedy zacznie się szkoła, czyli za tydzień będzie pierwszy odcinek. I to będzie taka, taka seria pod tytułem Szkoła Wiki. Ja będę taką maskotką tej serii. I głównie tam będą vlogi o szkole, co robić lub czego nie robić, żeby się dobrze uczyć. I ogólnie... Um, no i ogólnie to chyba tyle. Zapomniałaś jeszcze o czymś. No o czym? Zmiany na kanale, serii. Aha, na tej serii też czasami mogą się pojawić um, te daily vlogi, chociaż może się pojawią, może, to jeszcze nie jest takie pewne. No i to w sumie tyle w tym odcinku. Czyli za tydzień będzie pierwszy odcinek sz-, Szkoła Wiki. No i teraz na tym kanale będą się pojawiać L P S-y. Mam nadzieję, że Wam się to podoba. Prowadziła Papuszka Uszka. I ja, no tak, pa.